Witam Państwa serdecznie na uroczystości jubileuszu 60-lecia powstania Koła Gospodyń Wiejskich w Piotrówce. Witam wicestarostę powiatu kępińskiego Alicję Śniegocką, wójta gminy Trzcinica Grzegorza Hadzika, członka zarządu powiatu kępińskiego, a zarazem sekretarz gminy Trzcinica Renatę Ciemny, przewodniczącego Rady Gminy Trzcinica Zdzisława Mikołajczyka, dyrektor Biura Poseł do Parlamentu Europejskiego Angeliki Możdżanowskiej Annę Lis, przedstawiciela posła na Sejm RP Andrzeja Grzyba Macieja Bacińskiego, proboszcza parafii w Wielkim Kórku księdza Jakuba Grzybowskiego, radną Rady Gminy Trzcinica Sołectwa Piotrówka Irenę Perlicius, sołtysa Sołectwa Piotrówka Leszka Gawlińskiego. Miło mi powitać dyrektor Zespołu Szkół w Trzcinicy Ewę Hetmańczyk, delegację Ochotniczej Straży Pożarnej w Piotrówce. Witam przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Smardzach Elżbietę Kubot wraz z delegacją, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Trzcinicy Marię Bryja wraz z delegacją, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Kuźnicy Trzcińskiej Zofię Markiolę wraz z delegacją, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Wodzicznej Teresę Kuboszek wraz z delegacją, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Pomianach Aldonę Karus wraz z delegacją, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Aniołce Pierwszej Karolinę Więcek wraz z delegacją, delegację Koła Gospodyń Wiejskich w Laskach. W szczególny sposób witam członkinię Koła Gospodyń Wiejskich w Piotrówce na czele z przewodniczącą Marią Szpunar.
Miło mi również powitać dzieci i młodzież ze Szkoły Podstawowej w Trzcinicy wraz z opiekunami oraz media przybyłe na dzisiejszą uroczystość. Zapraszam uczniów Szkoły Podstawowej w Trzcinicy do zaprezentowania utworów przygotowanych na dzisiejszą uroczystość.
Drogie panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Piotrówce. 60 lat temu powstało Koło Gospodyń Wiejskich w Piotrówce. Uczniowie Zespołu Szkół w Trzcinicy przygotowali z tej okazji mały koncert. Panie, które 60 lat temu zakładały Koło Gospodyń, wiedzą najlepiej, jak trudne bywają początki takiej działalności. Z okazji jubileuszu 60-lecia istnienia Koła Gospodyń Wiejskich w Piotrówce, tak ważnej i wzniosłej uroczystości, życzymy wszystkim członkiniom koła wytrwałości i energii do podejmowania działań oraz aby koło rozwijało się tak prężnie jak dotychczas. W życiu osobistym życzymy przede wszystkim zdrowia. Dziękujemy również paniom za pracę, zaangażowanie w organizowanie różnych uroczystości oraz życzymy uśmiechu na twarzy na każdy dzień. Przyjmijcie, drogie panie, dedykację muzyczną. Uczniowie zaprezentują utwory o tematyce świątecznej. Na początek wystąpi trio w składzie Agnieszka Graczyk, Maja Kozikowska oraz Alicja Pietrzak. Uczennice wykonają utwór pod tytułem Święta to czas niespodzianek.
Czy spadnie śnieg i czy znów odwiedzi mnie ten ważny gość? On wszystkim dzieciom chce prezentów moc tak wymarzonych dać. Czas nadszedł już, Mikołaju, Mikołaju, jestem tu. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już nos przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Uwielbiam czas, kiedy wszyscy blisko są.
Gwiazdki blask rozświetla mroźną noc. I już dzwonki sań i głośne ho, ho, ho. Usłyszeć chcę, Mikołaju, Mikołaju, wołam cię. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełniają się. Już nos przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już nos przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Czy spadnie śnieg, czy on znów odwiedzi mnie?
Drugim utworem, który zaprezentujemy Państwu, będzie piosenka pod tytułem Sianko na stół. Wykona ją Emilia Durlej.
Stary piec coś słabo dziś grzeje, cicha noc stoi za drzwiami. W czterech ścianach małego Betlejem tylko ty ze swoimi myślami. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, niech z bliskimi dzieli się życie. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, niech z bliskimi dzieli się życie. Zamiast gwiazdy pierwszej na niebie, w cudzym oknie choinki światło, ciepłym blaskiem mruga do ciebie Jakby twoje tęsknoty odgadło. A za ścianą słychać śpiewanie, a za ścianą głos się rozchodzi, że z Dzieciątkiem w lichej stajence dla ciebie nadzieja się rodzi. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, jak z bliskimi dzieli się życie. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, jak z bliskimi dzieli się życie. Jeszcze trzeba ten opłatek. Jeszcze trzeba sianko na stół, wolne krzesło, wolne nakrycie. Ten opłatek przełamać na pół, jak z bliskimi dzieli się życie.
Kołysanka dla Jezusa to tytuł kolejnej piosenki, którą wykonają uczennice Nikola Żłobińska, Michalina Nolbert i Hanna Szyc.
Cały świat długo tak z nieba czekał deszczu gwiazd, kiedy w dziwnym mieście zrodził nam się Bóg. Tańczył wiatr pośród chat, gwiazda dała światła blask, a na ziemię spadła mgła anielskich nut. Śpij, wiele pracy wróżą ci, świat już czeka od lat. Śpij, zanim drogę ruszysz, by miłość okazać swą nieskończoną.
Uśmiech twój, ciepły krój, matka dała pierwsza mu i miłością świata zaśpiewała śpi. Rośnie nam w siłę Pan, świat nie będzie taki sam, zmieni serca, zmieni duszę, zbawi nas. Śpi, wiele pracy wróżą ci, świat już czeka od lat. Śpi, zanim drogę ruszysz, by miłość okazać swą nieskończoną. Śpi, wiele pracy wróżą ci, świat już czeka od lat. Śpi, zanim drogę ruszysz, by miłość okazać swą nieskończoną. Dziękujemy.
Na koniec wystąpi Alicja Pietrzak i Maja Kozikowska. Zaśpiewają piosenkę pod tytułem Święta w nas.
Niebo dziś pełne gwiazd i znowu blisko tak świąteczny czas. Każdy dzieckiem staje się jak w białym śnie. Wszyscy razem są. Kolejny rok poniesie życzeń moc. Każdy tęskni za tym dniem, gdy znowu tyle serc połączy się i ożyje w nas świąteczny blask. Kiedy pada śnieg z aniołami w tle kolędować chcesz.
Wow, święta w nas, wow, ty i ja, wow, święta w nas, wow. Niebo dziś pełne gwiazd i znowu blisko tak świąteczny czas. Każdy dzieckiem staje się, jak w białym śnie. Wszyscy razem są. Kolejny rok płonie życzeń moc. Wow, święta w nas, wow, ty i ja, wow, święta w nas, wow. Tak szybko mija każdy dzień, więc zwolnij bieg, zatrzymaj się. Niech cicha noc otuli cię, właśnie tobie dziś podarować chcę ten anioła śpiew. Wow, święta w nas, wow, ty i ja, wow, święta w nas, wow. Wow, święta w nas, wow, ty i ja, wow, święta w nas, wow.
Dziękuję.